Tak jak chodził jeszcze tu do szkoły, do Nowego Targu, to tak się mi, no jest tak, nie myślał, co se mnie będzie.
No przecie opinii.
Wysłałem się, jak to się wtedy nazywało, na randkę, wiesz? No ale był taki miesiącek, jak to zwykle, bo to wtedy nie...
No tak się to nazywało. Wytulał się
Kwiecień, bo to wtedy na wiosnę zawsze te uczucia są jakieś i takie cieplejsze, nie?
przed maturą.
No i tak idziemy, idziemy, a prawie tak śnieg topniał, nie? No i miękko było pod nogami. Ja widzę, że ona tak nie bardzo po tym błocie, tak honor chłopski we mnie się dźwignął, nie? Tu ja cię przeniesę, no. Splunąłem w goszcz, tachom ten słodki ciężar. Przez to, Jezus Mario, kie się nie poślizgnę na środku. Kie mnie nie rąbnie, wiesz? I to był największy upadek mojego życia. Ale potem, wiesz, już są widzi, że jak to tak zacą, to nie mógł inaczej skończyć.